Cześć, witajcie w nowym filmie. Olbrzymie stworzenia. Czy one naprawdę istnieją, czy nie? To jest dobre pytanie, które warto zadać. Google Earth jest bardzo przydatne do oglądania wszystkich miejsc na naszej planecie zza ekranu komputera. Jednak jest wiele osób, które za pośrednictwem Google Earth odkryło również kilka stworzeń, które wyglądały na całkiem duże. Dzisiaj pokażemy Wam dziesięć gigantycznych stworzeń, które zostały uchwycone w Google Earth. Wam pozostawiam, czy w nie wierzycie, czy nie. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer dwanaście. Antarktyda jest pełna tajemnic. Dzieje się tak dlatego, że jest ona prawie niezbadana przez człowieka. Ale co jeśli kosmici już tam byli? Niedawno użytkownik Google Earth znalazł gigantyczną, dwudziestometrową figurę wyłaniającą się ze śniegu. Osoba, która dokonała odkrycia, uważa, że wygląda ona bardzo podobnie do postaci kosmity. Podzielił się on swoim odkryciem w internecie i kiedy ludzie je zobaczyli, niektórzy byli dość zszokowani. Jeśli powiększyć, to rzeczywiście wygląda to jak gigantyczna postać, ale może po prostu wyobrażamy sobie rzeczy, a na śniegu są tylko kamienie. Tak więc opinie ludzi były zupełnie różne. Co o tym sądzicie? Czy ta figura ma coś wspólnego z kosmitami, czy nie? Numer jedenaście. Prawdopodobnie słyszeliście o Titanoboa, największym wężu, który kiedykolwiek żył. Ale co jeśli ten wąż nadal istnieje? W rzeczywistości komuś udało się zauważyć węża na Google Earth w rzece Borneo w Azji Południowo-Wschodniej. Mówi się, że wąż dał miejscowej ludności sporo strachu. Nieznany mężczyzna, który opublikował zdjęcie węża, twierdzi, że unosił się nad rzeką w helikopterze. Niektórzy twierdzą, że może to być potwór z Loch Ness, choć bardziej przypomina on węża. Może być też tak, że zdjęcie zostało przerobione. Miejmy nadzieję, bo gdyby takie gigantyczne węże żyły dzisiaj, byłoby to dość przerażające. Numer dziesięć. Pewnego dnia, gdy ta kolejna osoba badała Google Earth, natknęła się na gigantycznego pająka wielkości autobusu. Jeśli masz arachnofobię, to lepiej przejść do następnego tematu. Według tej osoby rzekomo znalazł on pająka na Google Earth gdzieś na odległej wyspie w Meksyku. Meksyk jest znany z obfitości pająków, ale nie zostało naukowo udowodnione, że pająk wielkości autobusu istnieje. Czy to możliwe, że gigantyczne pająki takie jak ten żyją w częściach lasów, których jeszcze nie zbadaliśmy? Kto wie? W końcu w naszym świecie jest jeszcze wiele rzeczy do odkrycia. Numer dziewięć.
Historia przekonuje nas, że dinozaurów już dawno nie ma, ale czy to prawda? Jak wszyscy wiemy, to co raz znajdzie się w internecie, zostaje tam na zawsze i jedna osoba znalazła na Google Earth sylwetkę dinozaura, którą widać z głębokich wód. Niektórzy naukowcy sugerują, że mógł to być również megalodon, ale to nie był jedyny raz, kiedy odkryto na Google Earth stworzenie przypominające dinozaura. Kiedy ta kolejna osoba badała Antarktydę, znalazła leżące w śniegu stworzenie, które bardzo przypominało dinozaura. Jednak niektórzy ludzie byli sceptyczni, ponieważ według nich mógł to być również gigantyczny struś. Numer osiem. Nie ma chyba osoby, która nigdy nie słyszała o potworze z Loch Ness. Każdy prawdopodobnie widział zdjęcie jednego z najpopularniejszych potworów morskich na świecie. Ale jeśli wierzyć Google Earth, Nessie była widziana częściej. Podobno mężczyzna o imieniu Jason odkrył morskie stworzenie gdzieś w szkockich wodach. Niektórzy twierdzą jednak, że była to łódź. Nie był to jednak jedyny przypadek odkrycia legendarnego potwora morskiego na Google Earth. Kobieta o imieniu Lisa przeglądała mapę w pobliżu Fort Augustus w Szkocji, kiedy zobaczyła Nessie. Z pewnością, moim zdaniem, jest to jedna z najbardziej wiarygodnych obserwacji, jakie kiedykolwiek widziałem. Czy wierzycie, że potwór z Loch Ness istnieje? Daj mi znać w komentarzach. Numer siedem. Legenda o Wielkiej Stopie jest również taka, która istnieje od dawna i nigdy nie została oficjalnie udowodniona, chociaż były setki obserwacji. Na przykład Wielka Stopa została również podobno raz odkryta na Google Earth. Widziano ją w kanadyjskim lesie obok autostrady w Kolumbii Brytyjskiej. Jak widzimy na zdjęciu, rzeczywiście wydaje się, że coś jest w lesie. Jednak inni ludzie twierdzą, że to tylko pniak drzewa. Może to być również osoba, która przebrała się za Wielką Stopę. Ale szczerze mówiąc, nie zdziwi mnie, jeśli Wielka Stopa, która jest w zasadzie gatunkiem naczelnych, które mogą chodzić w pozycji pionowej, istniałaby. W końcu istnieją naukowe dowody na istnienie gigantopitka, wymarłej grupy wielkich małp, które były gigantyczne. Czy Wielka Stopa nadal istnieje dzisiaj? Kto wie? Co o tym sądzisz? Numer sześć. Ten następny potwór morski został znaleziony w Oak Bay w Nowej Zelandii i został przypadkowo odkryty, gdy osoba szukała atrakcji turystycznej w pobliżu. Mówi się, że potwór morski miał długość dwunastu metrów i osoba, która go znalazła, była nim początkowo przerażona. Niektórzy uważają, że jest to stworzenie podobne do węgorza, podczas gdy inni twierdzą, że jest to kawałek dryfującego drewna. Ale może to być również wąż lub inny potwór morski, który nie został odkryty. Prawdopodobnie na zawsze pozostanie to wielką tajemnicą.
Numer pięć. Czy wierzysz w krakena? Obserwacje tego potwora morskiego również sięgają daleko wstecz. Niektórzy naukowcy uważają, że kraken musiał być kałamarnicą olbrzymią. Z powodu poniższego zdjęcia odkrytego na Google Earth niektórzy ludzie wierzą, że kraken nadal istnieje. Nieznana osoba znalazła potwora morskiego przez przypadek i natychmiast opublikowała swoje odkrycie na Reddicie. Ludzie byli zszokowani, gdy zobaczyli zdjęcie i natychmiast zaczęło pojawiać się kilka teorii. Kilka z nich mówi, że to rzeczywiście kraken lub kałamarnica olbrzymia, ale inni uważali, że to tylko kamień i że po prostu wyobrażamy sobie twarz. Numer cztery. Megalodon to prehistoryczny rekin, który żył miliony lat temu. Ale co by było, gdyby ten gatunek rekina nadal istniał? W końcu tylko pięć procent naszych oceanów zostało zbadanych. Jeśli wierzyć temu zdjęciu z Google Earth, to nadal by istniał. Kolejna obserwacja rekina olbrzymiego została dokonana przez mężczyznę o imieniu Simon w dwa tysiące dziesiątym roku w pobliżu portu w angielskim mieście Liverpool. Rekin wydawał się być większy od łodzi, ale nie jest jasne, czy był to po prostu wielki rekin, który się zgubił, czy megalodon. Ostatnią informacją, jaką mogliśmy znaleźć na ten temat, jest to, że mężczyzna chciał ostrzec ludzi, że tak naprawdę nie jest bezpiecznie w wodzie. Numer trzy. Czy kiedykolwiek słyszeliście o Ningen, potworze morskim, o którym mówi się, że zamieszkuje oceany Antarktydy? Potwór morski jest popularny w kulturze japońskiej i dosłownie oznacza człowieka w języku japońskim. Według legendy stworzenie to może urosnąć do dwudziestu do trzydziestu metrów długości i są one zwykle zauważane przez japońskie statki badające wieloryby. Jeśli wierzyć poniższemu zdjęciu z Google Earth, widzimy tutaj legendarnego potwora morskiego Ningen. Wygląda to dość przerażająco, ale inni ludzie wierzą, że to tylko duży kawałek lodu. Numer dwa. Aligatory są znane z tego, że są ogromne i niebezpieczne i najlepiej trzymać się od nich z daleka. Lubią ukrywać się w wodzie, a kiedy są głodne, czasami nawet atakują ludzi. Ale na tym zdjęciu widzimy gigantycznego aligatora odkrytego dzięki Google Earth. Aligatory przeszły przez miliony lat ewolucji i mówi się, że niektóre gatunki osiągnęły długość dwunastu metrów. Ale czy gigantyczny aligator faktycznie nadal by istniał, jak pokazano na tym zdjęciu, nie wiemy. Miejmy nadzieję, że to tylko Photoshop. Numer jeden. Kiedy następujące zdjęcie ogromnego kraba stało się wiralem, ludzie mieszkający w pobliżu wybrzeża Kent w Anglii byli bardzo zszokowani. Wiele osób natychmiast debatowało, czy był to prawdziwy krab, czy też został on przerobiony. Jednak naukowiec, który badał zdjęcie, mówi, że kraby nigdy nie mogą urosnąć tak duże. Ale w trakcie naszego researchu znaleźliśmy inne zdjęcie gigantycznych krabów. To zdjęcie zostało odkryte przez Google Earth w wodach miasta Visakhapatnam w Indiach i według naukowca ta grupa krabów ma niewiarygodne dwadzieścia siedem metrów długości.
Czy wierzysz, że takie gigantyczne stworzenia mogą istnieć? Daj nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.